Cześć, witam Was wszystkich. Jestem na torze w Brnie na B M W M tysiąc R R i właśnie przejeździłem cały dzień na oponach Dunlop SportSmart T T. Jestem zachwycony tym, jak te opony pracują, a muszę Wam się przyznać, że zrobiłem ponad siedemdziesiąt okrążeń, to nie jest mało, w różnych zmiennych warunkach. A Motorrad zapewnił nam idealne warunki do testów, ponieważ rano było chłodno, później wyszło słońce, było bardzo ciepło, po drodze spadł deszcz, później przesychało, więc do testu opon są to idealne warunki. Tak podobają mi się te opony, jak one pracują, jak są bezobsługowe, że postanowiłem zrobić dla Was test i wytłumaczyć Wam, dlaczego uważam, że kiedy zaczynacie karierę z jazdą po torze i jeździcie w tak zwanej grupie C lub D, czyli A jest najszybsza, B zaawansowana, C D są to grupy wolniejsze, to według mnie, zakładając sliki na te motocykle, bo wiem, że wszyscy jadą na tor, więc zakładają sliki, robicie błąd. I w tym filmie wytłumaczę Wam, dlaczego tak uważam i dlaczego uważam, że powinniście jeździć na dobrych oponach drogowych. Opona drogowa taka jak Dunlop SportSmart T T jest oponą właściwie bezobsługową. I to jest jej największa zaleta. Nie musimy robić tak dużo rzeczy przy niej, jak przy oponach slick. Co to znaczy? Znaczy to, że trzeba wykonać mniej czynności, właściwie żadne, żeby na tej oponie dobrze i szybko jeździć. Jeżeli chodzi o slicka, musimy bardziej o niego zadbać, żeby on wykonywał swoje zadanie na torze. Slick jest oponą dla profesjonalistów i wymaga specjalnego traktowania. Musimy dobierać mieszankę do warunków panujących na torze, czyli kiedy jest zimniej, kiedy jest cieplej, kiedy pada, zmieniamy te opony. Ja dzisiaj w deszczu jeździłem na tych samej oponie i w deszczu, i po suchym i właściwie w ogóle nie pracowałem z ciśnieniem. Takie ciśnienie jak, em, zadaje fabryka, takie ciśnienie było w tych oponach i przejeździłem na nich cały dzień, siedemdziesiąt pięć okrążeń, to jest bardzo dużo i jak za chwilę zobaczycie, ta opona wygląda bardzo dobrze. Nie miałem żadnych problemów, żadnych uślizgów. Jeździłem w grupie najwolniejszej, w grupie najszybszej, po dwie, trzy sesje na raz. Stałem w boksie, te opony stygły, nie, nie grzałem ich kocem i naprawdę jestem w szoku, jak ta opona pracuje. Jest to mega rozwiązanie dla osób, które zaczynają swoją karierę na torze. Pokażę Wam teraz, Dlaczego ta opona uliczna jest lepsza na początku Waszej kariery niż slick? Wyjadę na takiej oponie z takim ciśnieniem, jak zadaje fabryka do pracy, wyjadę w wolnej grupie, zrobię kilka okrążeń, po czym zjadę i od razu zmierzę ciśnienie i zmierzę temperaturę tej opony. Następnie wyjadę w szybkiej grupie i zrobię to samo. Pokażę Wam, jak niewiele zmieniają się parametry tej opony, niezależnie od tego, jak ją eksploatujemy. Następnie założymy nowe sliki Dunlopa, nagrzejemy z koców do takiej temperatury, jaką trzeba je nagrzać, ustawimy ciśnienie takie, jakie zaleca producent i wyjadę w wolnej grupie i pokażę Wam, co dzieje się z tą oponą, kiedy jej nie eksploatujemy w taki sposób, jaki powinniśmy, czyli nie ciśniemy. Opona wyczynowa do swojej pracy potrzebuje tego, żeby ją cisnąć, żeby ją hamować, żeby ją obciążać przy przyspieszaniu. Jeżeli jedziemy w wolnej grupie, spada nam temperatura tej opony. Jeżeli temperatura tej opony spadnie, spada też ciśnienie tej opony. Efekt jest taki, że ta opona nie pracuje, mamy efekt taki, że motocykl nie chce skręcać, nie chce zmieniać kierunku i przeszkadza nam to w jeżdżeniu, przeszkadza nam to w nauce i czerpaniu przyjemności z jeżdżenia. Nie ma takiego problemu zupełnie z oponą drogową taką jak Sport Smart T T. Następnie wyjadę w szybkiej grupie i pokażę Wam, ile wzrosło to ciśnienie i co się dzieje z tą oponą, jaka jest temperatura tej opony po przejeździe szybkim kilku okrążeń. Oczywiście zrobimy na, w każdym tym teście po tyle samo okrążeń, żeby było to jakoś miarodajne. Tym pokażę Wam, dlaczego uważam, że ta dobra opona uliczna jest lepsza na początku Waszej kariery niż opona slick, której potrzebujemy dużo więcej doświadczenia, dużo więcej zachodu. Musimy wiedzieć, jak reagować na warunki pogodowe. Jeżeli asfalt ma piętnaście stopni albo czterdzieści pięć, albo pięćdziesiąt, musimy wiedzieć, ile mniej napompować ciśnienia, bo to ciśnienie w czasie jazdy wzrośnie. Oczywiście, jeżeli jedziemy szybko, jeżeli jedziemy wolno, to ciśnienie nie wzrośnie, tylko spadnie i będzie nam to przeszkadzało. Mam nadzieję, że ten prosty test z pirometrem i ciśnieniomierzem przekona Was do tego, że na początek jest lepiej zakładać opony uliczne. Opony nagrzania. Zaczynamy od Sport Smart T T. Jest głośno, mam nadzieję, że mnie słychać, ale normalnie opony nagrzane z koca, z przodu ciśnienie dwa cztery, z tyłu dwa dwa. Wyjeżdżam w najwolniejszej grupie, pojadę tempem wolnej grupy, cztery okrążenia zjadę i sprawdzimy, jakie jest ciśnienie, jaka temperatura opony.
Zrobiłem bardzo wolne cztery okrążenia w grupie najwolniejszej. Jechałem nawet za Sławkiem instruktorem, jechałem za wolniejszymi kolegami. Pokażę Wam, jakie jest ciśnienie i temperatura. Wyjechałem z ciśnieniem z tyłu dwa dwa. Delikatnie urosło do dwa trzy, co jest normalną rzeczą. To nie jest żaden problem. Zmierzymy temperaturę. czterdzieści osiem do pięćdziesięciu stopni. Zobaczymy przód. No, ciekawy jestem, czy ja wiem, co będzie. dwa trzy. Wyjechaliśmy z ciśnieniem dwa cztery. Przód delikatnie spadł, ale cały czas nie było problemu. Przy tym tempie żadnych z tą oponą. Zobaczymy temperaturę. Zobaczcie, czterdzieści cztery, czterdzieści stopni. Teraz wyjadę na tej samej oponie w szybkiej grupie i zobaczycie, jak będzie to wyglądało po zjechaniu. Eee, dobra, zjechałem z szybkiej grupy. Przestawiamy motocykl, zobaczymy, jakie jest ciśnienie. Dunlop SportSmart T T. Szybkie cztery okrążenia. dwa trzy. Temperatura pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery stopnie. Zobaczymy przód. Pół atmosfery urosło. Nie przekraczamy pięćdziesięciu stopni. Nie ma szans, żeby slick pracował w takiej temperaturze. Nie ma takiej opcji. Zmieniamy na slicki, na nowe Dunlopy. Wyjeżdżamy w wolnej i w szybkiej grupie. Pokażę Wam, co się dzieje z oponą. Jako że będziemy już wyjeżdżać na slickach, trzeba sprawdzić temperaturę toru. dwadzieścia osiem stopni. dwadzieścia osiem stopni, musimy delikatnie zredukować ciśnienie, bo je podbije. Opona ma dziewięćdziesiąt stopni. Ustawiamy ciśnienie. Jako że asfalt ma prawie trzydzieści, a ciśnienie do jazdy na slickach Dunlopa jest jeden trzy, ale jest to jeden trzy do jazdy, nie do wyjazdu z boksu. Więc ja ustawię jeden dwadzieścia pięć. Jestem przekonany, że po zjeździe po czterech szybkich kółkach urośnie do jeden trzydzieści pięć. Przód mamy siedemdziesiąt pięć stopni, jeszcze do wyjazdu się do osiemdziesięciu dogrzeje. Ciśnienie ustawiamy dwa trzy. Już sprawdzamy. dwa trzy. Nie powinno urosnąć. Według mnie nie powinno urosnąć. Jedziemy.
Dobra, udało się zrobić cztery szybkie kółka. Była czerwona flaga, przewrócił się kolega. Zobaczymy, co z oponą. Ciśnienie. Tak jak mówiłem, urosło jeden cztery, ale jest ok. Temperatura siedemdziesiąt stopni. Myślę, że było osiemdziesiąt w czasie jazdy, ponieważ pół kółka było bardzo wolne, bo zjeżdżaliśmy po czerwonej fladze. Teraz wkładamy w koce, dogrzewamy, wyjeżdżamy w najwolniejszej grupie, tempem najwolniejszej grupy. Zobaczycie, co się stanie z oponą. Zobaczymy teraz, jakie jest ciśnienie i temperatura. Przejechałem bardzo wolno w, szyb-, w szybkiej, w wolnej, najwolniejszej grupie. Jechałem, e, za instruktorem, za jakąś dziewczyną, która jechała bardzo wolno. Zobaczymy, co się dzieje z oponą. jeden trzydzieści pięć. Zobaczcie, jaka jest temperatura opony. sześćdziesiąt dwa stopnie. Tutaj, gdzie się składamy, pięćdziesiąt siedem. Zobaczymy przód. Poniżej pięćdziesięciu stopni. Slick nie pracuje w takiej temperaturze. Da się nim jechać, ale dla mnie to bez sensu. Porównałem Wam w tym teście dwie, chyba według mnie najczęściej, e, używane opony na torze. Dunlopa Sport Smarta, e, T T i K R sto osiem.
Jaki jest wniosek z tego filmu? Według mnie amatorzy, czyli ci, którzy zaczynają jeździć po torze, niepotrzebnie używają opon slick. Powinni jeździć na dobrej oponie ulicznej. Da się na niej pojechać szybko, da się pojechać wolno. Tak jak pokazałem tutaj na tym filmiku, jeździłem w wolnej grupie, w szybkiej grupie, nie stresowałem się temperaturą toru, nie interesowałem się tym, jak nagrzewa się ta opona, ile trzeba ją nagrzać z koca. Ustawiłem jedno ciśnienie rano i pojeździłem na niej do wieczora. Jeżeli chodzi o slicka, to się zaczynają schody. Jest to opona specjalistyczna, która wymaga specjalnego traktowania. Musimy wiedzieć, jaka jest temperatura asfaltu. Musimy przewidywać, ile nam wzrośnie ciśnienie. Jeżeli oczywiście jedziemy szybko, ta opona pracuje, ale tak jak pokazałem Wam, jeżeli jedziemy w wolnej grupie, to opona stygnie i spada w niej ciśnienie. Kiedy spada nam ciśnienie w oponie, tą oponą się źle jedzie, ten motocykl się nie prowadzi, nie skręca. Oczywiście to nie jest tak, że tym motocyklem się nie da jechać, bo ludzie jeżdżą, amatorzy na tych slickach i nic się nie dzieje, ale według mnie to nie jest dobre rozwiązanie. Poza tym jest też aspekt ekonomiczny. Opona slick jest oponą dużo droższą od opony ulicznej. Druga rzecz, nie przejeździłbym siedemdziesięciu okrążeń na slicku, a na oponie ulicznej przejeździłem i ta opona jeszcze źle nie wygląda. Oczywiście widać to nawet na filmikach, że kiedy jadę na, jadę na oponie ulicznej, ten motocykl dużo więcej pracuje kontrolą trakcji, ta opona bardziej się ślizga i ten motocykl trzyma kontrolą trakcji to wszystko w ryzach. Kiedy jadę na slicku, ta trakcja dużo mniej ingeruje i te wyjścia z zakrętów są dużo lepsze. Dlatego dla kogoś, kto jedzie już szybciej, oczywiście jak najbardziej slick. Dla amatora, który nie przyspiesza tak zakrętów, nie obciąża tej opony, a pamiętajmy, że opona nagrzewa się najbardziej przy przyspieszaniach i dużych hamowaniach, jeżeli chodzi o przód, ta opona nie będzie pracowała. Podsumowując, oczywiście wybór pozostawiam Wam. Ja powiem Wam szczerze, że jeździłem pierwszy raz na oponach ulicznych Dunlop i jestem mega zaskoczony, jak bardzo są to uniwersalne opony, jak dużo one wytrzymują i jak dużo dają frajdy z jazdy za bardzo rozsądną cenę. Ja całe życie jeździłem na slickach i oczywiście nie pojadę tak szybko na tej oponie ulicznej jak na slicku, ale już to mówiłem, dla amatora, który zaczyna i ma motocykl jeden, którym jeździ po ulicy i po torze, naprawdę nie trzeba tych opon zmieniać i dobra opona uliczna robi naprawdę robotę i nie ma tego całego zamieszania jak ze slickami, gdzie musimy wiedzieć temperaturę asfaltu, pracować z ciśnieniami, kontrolować to, naprawdę pilnować, jak one się nagrzewają. Nie możemy jej wystudzić za bardzo stojąc przed boksem. Tu w oponie ulicznej nie ma najmniejszego problemu. Ja pojeździłem i, i kiedy było rano chłodno, i kiedy było cieplej, i kiedy trochę mrzało, kiedy troszkę była mrzawka, kiedy lało, bo też mieliśmy tu ulewę. Także podsumowując, jestem mega zachwycony Sportsmartem T T i Według mnie powinniście w tych grupach wolniejszych jeździć na oponach ulicznych i na pewno, na pewno zaoszczędzicie trochę kasy, a wiadomo, że o kasę tutaj chodzi, żeby nie wydawać za dużo. I naprawdę będziecie mega zadowoleni, dlatego że ta opona wytrzymuje bardzo dużo, siedemdziesiąt pięć okrążeń w Brnie to jest ogromny dystans i naprawdę, naprawdę polecam Wam tą oponę. Dziękuję firmie Dunlop za dostarczenie opon do testu. Dziękuję B M W Polska za mega motocykl, jakim jest M tysiąc R R, którym te motoopony testowałem dla Was. Dziękuję Motorrad za zapewnienie idealnych warunków do testu opon, bo mieliśmy kiepską pogodę, ładną pogodę, lekki deszcz i burzę z oberwaniem chmury, także najlepsze, em, warunki do testowania opon i dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten materiał. Cześć!